Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Blisko 170 km magistrali węglowej zostanie wyremontowanych dzięki umowie podpisanej w Urzędzie Marszałkowskim. Większość planowanych do modernizacji torów przebiega przez województwo łódzkie.
Warto powiedzieć z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia województwa łódzkiego to, że owszem, mówimy północ z południem, linia bardzo ważna, ale pamiętajmy, że ta linia przechodzi przez województwo łódzkie, że ona się spina z linią wschód-zachód tak naprawdę, tworząc kapitalne miejsce dla inwestycji, dla rozwoju. Ona musi być udrożniona. Jeżeli to nastąpi, to jest naprawdę wielka szansa dla województwa łódzkiego na kolejny skok, powiedziałbym wręcz pod tym względem cywilizacyjny.
Te umowy i ta praca, która zostanie wykonana, wpisuje się w naszą polską historię, bo przecież linia węglowa to jest tradycja ambitnych projektów II Rzeczypospolitej. To jest dla nas wielkie wyzwanie, wielkie wyzwanie dla wykonawców. Musicie panowie prezesi stanąć na wysokości zadania. Tutaj nie ma miejsca na pomyłki, bo dziedzictwo nas do tego, nie zawaham się powiedzieć tego słowa, przymusza.
Umowy przewidują opracowanie dokumentacji projektowej oraz realizację robót budowlanych na odcinku od Kaliny w województwie śląskim do Zduńskiej Woli. Ich wartość to 1 800 000 000 złotych, a inwestycja jest współfinansowana z programu Infrastruktura i Środowisko. Autorzy projektów wyłonionych do realizacji w ramach budżetu obywatelskiego Łódzkie na Plus otrzymali certyfikaty. Gratulacje i podziękowania otrzymali projektodawcy z Łodzi oraz powiatów brzezińskiego i łódzkiego wschodniego. W trzeciej edycji Wojewódzkiego Budżetu Obywatelskiego na zadania, które zostaną zrealizowane w przyszłym roku, zagłosowało ponad 85 tysięcy osób. Koncertem symfonicznym zadedykowanym zmarłemu niedawno profesorowi Zdzisławowi Szostakowi Filharmonia Łódzka zainaugurowała nowy sezon artystyczny. To były wieloletni dyrektor artystyczny Filharmonii.
Takim go zapamiętamy, pełnym energii, pełnym uśmiechu, pełnym ciepła, dobroci. To jest coś, to jest rzadkie, to są wartości rzadkie już <laughs> teraz.
Z dworca Łódź Fabryczna do Skierniewic odjechał ostatni pociąg do smaków łódzkiego. Wcześniej w ramach cyklu wycieczek mieszkańcy regionu zwiedzali Piotrków Trybunalski, Łowicz i Radomsko. Mogli spróbować lokalnych produktów, a także poznać historię, zabytki i inne ciekawe zakątki województwa. Uczestnicy mieli okazję skosztować słynnej zupy chrzanowej z Łódzkiego.
Telewizja Centrum Zgierz ma już ponad ćwierć wieku i jest jednym z najdłużej działających w Polsce operatorów kablowych. Nasz sygnał dociera do tysięcy zgierskich domostw i z każdym miesiącem jest ich coraz więcej. Podstawowa oferta programowa to blisko 150 kanałów cyfrowej telewizji naziemnej i satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Jesteśmy też znaczącym na rynku lokalnym dostawcą sygnału internetowego. Daje to Państwu możliwość zamówienia u jednego operatora obu usług w ramach jednego rachunku i jednej instalacji abonenckiej. Technologicznie w niczym nie ustępujemy ogólnopolskim platformom cyfrowym i operatorom internetowym. Sygnał od lat przekazujemy do Państwa domów również poprzez światłowody. Pełnimy też niezwykle ważną społecznie misję. Oprócz usług komercyjnych jesteśmy jedyną niezależną telewizją w Zgierzu i w powiecie, na bieżąco relacjonując wydarzenia lokalne. Dzięki naszym programom możecie także Państwo zgłaszać swoje bolączki i problemy, a my zawsze dokładamy starań, by pomóc w ich rozwiązaniu. Program lokalny Telewizji Centrum poza siecią kablową można także oglądać przez internet. To sprawia, że z informacją docieramy nawet tam, gdzie nie ma światłowodu. Reklamodawcy zaś za naszym pośrednictwem mogą swoją ofertę zaprezentować nieograniczonej rzeszy odbiorców. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Biuro Obsługi Klienta Zgierz, ulica Lechonia 2. Telefon 42 716 16 90. Reklama i redakcja programu lokalnego. Zgierz, ulica Chorza 6, telefon 512 100 520. Więcej informacji na naszej stronie www.centrum.zgierz.pl.
Szanowni Państwo, doceniam dotychczasową współpracę z panem posłem Markiem Matuszewskim. Jego doświadczenie i zaangażowanie w sprawy miasta pozwala realizować przy dobrej współpracy inwestycje w sferę sportową, w sferę drogową. Liczę i wierzę, panie pośle, że ta współpraca będzie trwała nadal.
Panie prezydencie, kocham Zgierz i dlatego będę pracował dalej dla dobra mieszkańców Zgierza.
Marek Matuszewski, kandydat Prawa i Sprawiedliwości, miejsce numer 8.
Dobry wieczór w środę 2 października, Rafał Woźniak. Zapraszam na wydarzenia Telewizji Centrum. A dziś w serwisie powiemy m.in. 1 października uruchomiono nowy punkt PGE w Zgierzu.
Mieszkańcy Zgierza i w ogóle odbiorcy naszego oddziału będą mogli w tym punkcie złożyć wszelkie dokumenty związane z przyłączeniem nowym, czy to budynku mieszkalnego, garażu, altany, działki.
Oraz powiatowi radni pozbawieni składania ustnych interpelacji.
Znaczy zapytania, jak również interpelacje, zgodnie z teraz zapisami ustawy, mają mieć wyłącznie formę pisemną.
Wczoraj od samego rana strażacy mieli pełne ręce roboty w związku z usuwaniem skutków silnych poniedziałkowych i nocnych wiatrów. W naszym powiecie funkcjonariusze Straży Pożarnej musieli interweniować kilkadziesiąt razy. Na szczęście nie ma osób poszkodowanych.
Na terenie całego powiatu odnotowaliśmy kilkadziesiąt interwencji, w tym samym mieście Zgierzu kilkanaście. Były to interwencje związane głównie z usuwaniem drzew z budynków mieszkalnych, w jednym przypadku z pojazdu samochodowego. Były to drzewa położone na linię energetyczną. Tutaj oczywiście współpraca, nie mogło się to odbyć bez współpracy z pogotowiem energetycznym z racji tego, że linie były pod napięciem, także dużo interwencji, dużo pracy. No na całe szczęście obyło się bez osób poszkodowanych. No na pewno jeżeli nie ma takiej potrzeby, to zostajemy w domu, zamykamy okna. No tutaj mówią tutaj naukowcy, żeby nawet powyłączać odbiorniki elektryczne, no z racji takiej pogody, gdzie mogą występować zjawiska burzowe, pioruny, no to też jest taka prośba i zalecenie, żeby wyłączyć jednak te odbiorniki telewizyjne i nie opuszczać budynku, jeżeli nie zachodzi taka potrzeba.
Uchwalenie statutu powiatu zgierskiego oraz sprawozdanie z realizacji budżetu za pierwsze półrocze to jedne z tematów poruszanych na ostatniej sesji powiatu. Z porządku obrad piątkowej sesji Rady Powiatu zniknął punkt interpelacje i zapytania radnych. To efekt krajowych przepisów, które na początku roku wprowadził parlament. Teraz pytania do starosty rajcowie będą zadawać na piśmie. Odpowiedź otrzymają po 2 tygodniach.
Wykonanie budżetu powiatu zgierskiego na dzień 30 czerwca po stronie dochodów wynosiło 77 milionów przy planie 141 milionów. Starosta tłumaczył, że sprawozdanie z pierwszego półrocza zawsze jest nieadekwatne do wykonania budżetu całorocznego, bo dopiero w drugim okresie inwestycje nabierają tempa.
To znaczy powiem tak, realizacja budżetu jest generalnie rzecz biorąc poniżej 50% z tego względu, że no tak już się układa, że większość inwestycji zawsze jest w drugim półroczu i tak to się dzieje również i w tym roku. Natomiast jeśli chodzi o wykonanie budżetu tego stałego, to mniej więcej 50% jest wykonanie w pierwszym półroczu.
Z chwilą zastąpienia przepisów statutowych przez ustawowe dotyczących interpelacji i zapytań radnych zmienił się tryb i zasady ich składania. Obecnie nie ma możliwości składania ustnej na sesjach interpelacji i zapytań, co oprócz formy pisemnej było dość często dopuszczane przepisami statutowymi. W obecnym stanie prawnym radny może złożyć tylko pisemną interpelację i zapytanie.
Znaczy zapytania, jak również interpelacje, zgodnie z teraz zapisami ustawy, mają mieć wyłącznie formę pisemną. W związku z tym no, nie sposób tutaj dokonywać zmiany tylko w odniesieniu do zapytań, bowiem stanowisko organów nadzoru jest takie, że skoro ustawodawca przewidział, iż interpelacje i zapytania składa się na piśmie, to nieuprawnionym jest rozszerzanie przez Radę zakresu formy, w jakiej są prezentowane również zapytania.
Już na początku sesji wyróżniono jednego z radnych, mianowicie sołtysem roku w powiecie zgierskim. W plebiscycie zorganizowanym przez Dziennik Łódzki głosami mieszkańców został radny powiatu zgierskiego Włodzimierz Pietruszewski. Na co dzień sołtys Śliwnik w gminie Parzęczew.
Plebiscyt Dziennika Łódzkiego ogłoszony na najlepszego sołtysa roku i z miłą taką przyjemnością mogę zakomunikować, że został nim nasz radny Włodzimierz Pietruszewski.
Zwycięzcy z województwa łódzkiego w każdej kategorii oprócz wojewódzkich tytułów i nagród zdobędą awans do ogólnopolskiego finału, w którym będą walczyć o zwycięstwo w Polsce i dodatkowe nagrody finansowe. Przyłączenie do sieci elektroenergetycznej PGE, domu, lokalu mieszkalnego lub zwiększenie mocy przyłączeniowej bez wychodzenia z domu za pomocą internetu to teraz możliwe dzięki portalowi nowych odbiorców. Dodatkowo od 1 października zarówno zgierzanie, jak i okoliczni mieszkańcy mogą korzystać z nowo uruchomionego punktu obsługi klienta dystrybucyjnego, który mieści się przy ulicy Kolejowej 3.
Portal Nowych Odbiorców jest aplikacją przeznaczoną dla obecnych i przyszłych odbiorców energii elektrycznej PGE Dystrybucja. Dzięki niej wszystkie osoby fizyczne chcące przyłączyć do sieci elektroenergetycznej, np. dom, budynek gospodarczy, garaż, altanę, mogą złożyć niezbędne dokumenty w dogodnym dla siebie miejscu i czasie.
Jeśli mają klienci potrzebę wykonania nowego przyłącza, na tej stronie jest specjalna zakładka, gdzie można pobrać dokumenty stosowne, wypełnić, dołączyć wszelkie wymagane skany, jeśli chcieliby dokonać nowego przyłączenia. I to jest dla wszystkich odbiorców, którzy pobór energii nie będzie przekraczał 40 kW. Z domu, siedząc przy stole, spokojnie można złożyć wszelkie dokumenty, doskanować wymagane przez nas dokumenty, na przykład akt własności czy inny dokument, który jest prawem do obiektu, do którego chcemy dokonać to przyłączenie. Jak to wszystko mamy skompletowane, można to wysłać drogą elektroniczną i dodatkowo jeszcze jest taki plus, że można też monitorować status tej sprawy, czyli można się dowiedzieć, na jakim etapie dokumenty są u nas aktualnie w obróbce, tak? Czyli na jakim etapie jest ta sprawa.
Stworzona aplikacja w przejrzysty i prosty sposób ma przeprowadzić każdego użytkownika przez kolejne etapy procedury przyłączeniowej. Jednocześnie dla osób, które wolą kontakt osobisty, wciąż pozostaje możliwość korzystania z dotychczasowej formy. Dodatkowo dobra wiadomość dla mieszkańców naszego miasta i okolic. Od wtorku 1 października w budynku dworca kolejowego w Zgierzu uruchomiono punkt obsługi klienta dystrybucyjnego.
Będą mogli w tym punkcie złożyć wszelkie dokumenty związane z przyłączeniem nowym, czy to budynku mieszkalnego, garażu, altany, działki. Również będą mogli dowiedzieć się odnośnie faktur, czyli usług dystrybucyjnych, które świadczymy. I również można będzie złożyć dokumenty, jeśli będą jakieś zmiany po stronie odbiorcy, jeśli chodzi o warunki zasilania elektroenergetycznego już istniejących obiektów.
Punkt mieści się przy ulicy Kolejowej 3. Czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 16. Jednocześnie PGE Dystrybucja zachęca wszystkich odbiorców do skorzystania z tzw. newslettera, elektronicznej formy biuletynu, czasopisma rozsyłanego za pomocą poczty elektronicznej. Dzięki temu po wejściu na stronę pgedystrybucja.pl, podaniu swojego adresu e-mail będziemy dostawać na przykład informację o wyłączeniach energii elektrycznej.
Zgierzanie już po raz piąty bez pomocy swoich przedstawicieli będą mogli decydować o tym, jaką inwestycję widzieliby u siebie w mieście. Zgierski budżet obywatelski cieszy się sporą popularnością. Od 14 października do 4 listopada będzie można zgłaszać swoje projekty.
Po 4 listopada każdy ze zgłoszonych projektów będzie oceniany pod względem formalnym. Istotne jest, aby zgierzanie wzięli liczny udział w projekcie.
To, co się zmieniło w tym roku w stosunku do zeszłych lat, jest to kwota, która wzrosła do 900 tysięcy złotych na wszystkie projekty. Nie zmieniło się natomiast ta zasada, która mówi o tym, że jedynie 30% tej kwoty, to jest 285 tysięcy, to jest jakby górna granica, której nie możemy przekroczyć, jeżeli chodzi o wartość jednego projektu. Dolna granica również jest określona, to jest 1000 złotych.
Oczywiście, jak miało to miejsce wcześniej, projekty muszą być ogólnodostępne.
Jeżeli myślimy o jakichś inwestycjach, to te inwestycje muszą mieć miejsce na działkach należących do miasta, nie mogą być to działki prywatne. To są chyba takie najważniejsze informacje, aczkolwiek wszystkie szczegóły zawarte są w regulaminie Zgierskiego Budżetu Obywatelskiego, dostępnego na stronach internetowych i na bieżąco będziemy informować mieszkańców zarówno na stronie internetowej miasta, Urzędu Miasta, a także na portalach społecznościowych o tym, co się dzieje właśnie w związku z tematem budżetu obywatelskiego.
Po poprawnym złożeniu swojego projektu odbędzie się ich promocja i głosowanie. Głosy będzie można oddawać przez internet lub osobiście w wyznaczonych specjalnie do tego punktach.
Koncert Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Piosenka na wojennym szlaku. W wykonaniu artystów Teatru Piosenki z Łodzi był hołdem złożonym poległym w czasie II wojny światowej. Na występ przyszło wielu mieszkańców Zgierza. Na program, którego mieli okazję wysłuchać, złożyły się znane i mniej znane pieśni i piosenki wojenne. Wśród zaprezentowanych utworów znalazły się piosenki uliczne, znane przede wszystkim z filmu Zakazane piosenki, pieśni powstańcze, utwory będące hołdem dla żołnierzy walczących na różnych frontach II wojny światowej. Zanim rozpoczął się koncert, zebranych mieszkańców Zgierza powitała Dorota Abramczyk, dyrektor Miejsko-Powiatowej Biblioteki Publicznej w Zgierzu.
Świętujemy dzisiaj Światowy Dzień Muzyki, a spotykamy się również w przededniu 75. rocznicy upadku Powstania Warszawskiego. Na program, którego będziecie mogli Państwo już za chwilę wysłuchać, składają się znane i mniej znane pieśni i piosenki II wojny światowej.
Muzycy Teatru Piosenki z Łodzi rozpoczęli koncert od piosenki Dnia 1 września, nieznanego autora, która śpiewana była przez cały okres wojny i okupacji. Następnie zaśpiewali Teraz jest wojna oraz inne piosenki znane z filmu Zakazane piosenki.
Teraz jest wojna, kto nie handluje, nie żyje. Zabrali rąbankę, słoninę, kaszankę i bimbru się już nie napije. Teraz jest wojna, Kto nie handluje, nie żyje. Zabrali rąbankę, słoninę, kaszankę i Bibru się już nie napije.
Bardzo dobrze czuję się w tym repertuarze. Cieszę się, że tak się stało, że się z Maćkiem w tym roku spotkaliśmy i ten program został stworzony. Ja się bardzo dobrze emocjonalnie czuję w tym programie, odpowiada mi również głosowo. Tak więc wszyscy jesteśmy na swoim miejscu. Chyba Maciek też ma podobne odczucia.
Łódzki Teatr Piosenki powstał w październiku 2012 roku z inicjatywy wokalisty, aktora, scenarzysty i menadżera kultury Michała Majwieczorka.
Zabrzmią piosenki partyzanckie, piosenki z Powstania Warszawskiego, co jest dzisiaj w szczególności ważne, 1 października, bowiem dzisiaj mamy Wigilię dnia, kiedy Powstanie Warszawskie upadło. Jutro jest ten ostatni dzień, 63. dzień Powstania Warszawskiego, więc tak z panią dyrektor wymyśliliśmy, żeby się to odbyło właśnie w Wigilię upadku Powstania Warszawskiego.
Aby jeszcze bardziej oddać klimat i atmosferę tamtych jakże trudnych czasów, koncert zaaranżowany został na wokal i akordeon. Akordeon był bowiem w czasie okupacji najczęściej wykorzystywanym instrumentem przez ulicznych grajków, którzy pieśnią walczyli z niemiecką propagandą. Na tym instrumencie grał Maciej Ćwikliński, zgierzanin z urodzenia.
Również trzeba nadmienić to, że Michał będzie bardzo interesująco opowiadał o tych utworach, o ich genezie, o ich czasie, w którym one zostały umiejscowione, dodając otuchy walczącym, a do tego myślę, że będą interesująco zilustrowane, bo i przy fantastycznym wokalu Michała, i przy
I przy akompaniamencie akordeonowym i pianino, fortepianu, tak, też Macieja.
Publiczność była zachwycona, wiele osób znało teksty utworów i chętnie dołączało do śpiewania. Polska jest pod wpływem płytkiego niżu, który przemieszcza się z nad ziemi lubuskiej nad Podlasie. Z zachodu będzie napływało powietrze polarne morskie, na południu kraju przejściowo cieplejsze. Jak wpłynie to na aurę w naszym regionie? Sprawdźmy. Jutro synoptycy zapowiadają przejściowe zachmurzenie, za to bez opadów i jedynie do 10 kresek na termometrach. Noc z czwartku na piątek nie przyniesie zmian w aurze. Jedynie do 5 stopni Celsjusza nocą. W piątek w ciągu dnia temperatura nie powinna przekroczyć 10 stopni. Zachmurzenie duże. Przelotne opady deszczu na słupkach rtęci maksymalnie do 8 kresek. Taka ma okazać się sobota. Wiatr umiarkowany, momentami porwisty, powieje z różnych stron.
Tak kończymy serwis informacyjny w środę. Po krótkiej przerwie zapraszam na program Bliżej Zgierzan, a kolejne wydarzenia z miasta i regionu oczywiście w piątek o stałej porze. Spotka się z Państwem Emila Okupska. Sympatycznego wieczoru życzę. Pozdrawiam.
Straż Pożarna otrzymała zgłoszenie o substancji ropopochodnej znajdującej się w kanale burzowym przy rzece Bzurze, tuż przy ulicy Miroszewskiej. Natychmiast zostały zadysponowane zastępy. Na miejsce zdarzenia stwierdzono substancję oleistą na powierzchni około 1 metra. Zadysponowano na miejsce zdarzenia specjalistyczną grupę ratownictwa chemicznego z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 4 w Łodzi. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zabezpieczono to rozlewisko. No nie było ono na tyle duże, że musieliśmy tam pozostać kilkanaście godzin. Został ograniczony ten wyciek. Miejskie Centrum Zarządzania Kryzysowego, które było również na miejscu, no, miało ustalić, skąd dochodziło do prawdopodobnego tego wycieku, z jakiego miejsca, czy to z jakiegoś zakładu, jaka była przyczyna tak naprawdę znajdującej się tej substancji. Wyciek ogólnie został zlokalizowany, zabezpieczony, także nie było większego zagrożenia.
Dostaliśmy informację z Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, że nastąpił jakiś niekontrolowany zrzut do kanalizacji deszczowej.
Wylot kanalizacji został zabezpieczony przez Straż Pożarną rękawem absorpcyjnym, natomiast ten zielony nalot, który się tam pojawił w rzece, to akurat nie pochodzi od tego zrzutu, tylko to było w ramach czyszczenia sieci ciepłowniczej, bo mieli tam awarię i to było też badane przez Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska, potwierdzając, że jest to przyjazne dla środowiska, to zabarwienie z tego płukania tej instalacji. Ten nalot zielony nie, natomiast ten zrzut niekontrolowany, tam zostały pobrane przez odpowiednie służby próbki i są badane laboratoryjnie, aby tutaj starać się znaleźć sprawcę. Czekamy na informacje z tych badań laboratoryjnych i być może później zostaną podjęte następne kroki, żeby tego sprawcę znaleźć.
Sprawa muru miała być rozstrzygnięta do końca właściwie gdzieś sierpnia i powinny prace rozpocząć się na początku września. Jednakże te wszystkie instytucje, do których zwracałem się o wsparcie, odpowiedziały pozytywne. Nie widzi problemu jak na razie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i nie otrzymaliśmy stamtąd dotacji, mimo że te wnioski były tam podwójnie rozpatrywane. Zatem no, musimy zostać na takim etapie, jakim jesteśmy. To nie jest taki problem, który może udźwignąć sama parafia. Koszt bowiem tego zabezpieczonego tylko muru na dzisiaj i renowacji jako zabytku to ponad 515 tysięcy, więc na razie musimy to wszystko jakoś przeczekać, nie załamując rąk, ale szukać środków może z innych źródeł. Trudno mi jest na dzisiaj powiedzieć. Będziemy dalej składali wnioski tam, gdzie tylko będzie to możliwe. I mam nadzieję, ufam, że coś będzie z tym murem zrobione. Boję się tylko jednego, żeby zima mokra i mroźna nie sprawiła, że ten teren osunie się, bo ruch odbywa się dalej, więc zagrożenie trwa. Widać te pęknięcia posuwają się, dlatego no, to jest jakaś obawa. Cały nadzór jest pod auspicjami Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, bo jest wpisany do rejestru zabytków. Natomiast Wszystkim również Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego zajmuje się w Zgierzu i te pisma, które otrzymujemy, no właściwie dopingują tylko do tego, żeby coś z tym fantem zrobić. Jak na dzisiaj no, sprawa wygląda tak, jak wygląda i trudno rozstrzygać, żeby coś się zmieniło na okres zimy.
Czy w takiej sytuacji jest możliwość zamknięcia kościoła, gdyby to groziło życiu i zdrowiu mieszkańców?
Takie decyzje podejmuje Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego i ja jeszcze raz powtarzam, mnie zależy na tym, żeby nie doszło do obsunięcia się całej skarpy, na której stoi kościół, bo wtedy trudno mi wyrokować, jak się zachowa cały budynek. Mniemam, że fundamenty są bardzo zdrowe, ale i to jest to ale.